Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na takie zbiorcze zakupy z ostatnich kilku miesięcy, które zrobiłam na Vinted. Bardzo się polubiłam z tą aplikacją, udało mi się też kilka swoich rzeczy ostatnio sprzedać, więc cieszę się, że nadajemy ubraniom drugie albo i kolejne życia i że nasze ubrania służą innym. Pokażę Wam dzisiaj zakupy nieco inne niż zwykle. Jak śledzicie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja bardzo lubię jeansy i t-shirt. Ostatnio w tym pandemicznym czasie często nosiłam bluzy i dresy i przyznam szczerze, że już troszeczkę miałam dosyć tego. Chciałam się ubrać bardziej dziewczęco na wiosnę. Myślę, że właśnie w takim stylu będą te ubrania, bardziej takie kobiece, dziewczęce. Pomyślałam sobie też, że dzisiaj Wam je po prostu pokażę, natomiast mam pomysł, żeby nagrać dla Was film ze stylizacjami, jak z kilku rzeczy wyczarować kilkanaście outfitów właśnie za pomocą tych rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się wszystkie je wykorzystać, albo przynajmniej większość, i możecie się w najbliższym czasie takiego filmu na kanale spodziewać. Mam nadzieję, że te zakupy, które Wam dzisiaj pokażę, przypadną Wam do gustu i też, że Was przekonam, żeby kupować ubrania z drugiej ręki, niekoniecznie na Vinted. Zacznijmy od kurtki, która bardzo mi się spodobała. Ja na początku szukałam płaszcza, chciałam trench, ale pomyślałam sobie, że trench jednak mimo wszystko jest już zbyt elegancki, a ja szukam rzeczy dziewczęcych, ale nie takich biurowych, <laughs> nazwijmy to tak. Oczywiście mogłabym ubrać białe jakieś adidasy do trencha i też by było bardziej na sportowo, ale jednak zdecydowałam się na taką krótką kurtkę. Ona mnie kosztowała 12 euro, jest to kurtka marki Zara. Niestety metka jest wycięta, więc nie powiem Wam, co to jest za materiał. Nie spodziewałam się po Zarze jakiegoś szału, natomiast sama kurtka wygląda naprawdę rewelacyjnie. Ten materiał przypomina wełnę, ale jestem przekonana, że to wełna nie jest. Tutaj dwie takie dosyć, myślę, głębokie kieszenie. Nawet przyznam szczerze, że nie sprawdzałam. Muszę sama się przekonać. Czekajcie, bo tutaj coś, jakaś nitka. O, tak, dosyć <laughs> duże, głębokie są te kieszenie, więc myślę, że też sporo mi się zmieści, bo jak wiecie, ja lubię nosić albo rzeczy w kieszeniach, albo w torebkach takich <laughs> malutkich. I też Wam właśnie ostatnio mówiłam, że nie jestem fanką dużych torebek i obecnie nie mam ani jednej, ale trochę się okazji ostatnio takich przytrafiło, że przydałaby mi się duża torebka. I znalazłam sobie jedną na Zalando, ona kosztowała chyba 20 euro, ale podkusiło mnie, żeby najpierw sprawdzić, czy nie ma jej przypadkiem na Vinted. I okazało się, że jedna dziewczyna sprzedaje tą torebkę nową za 5 euro, natomiast niestety jeszcze ta torebka do mnie nie dotarła, więc myślę, że przy okazji jakiegoś vloga, jak już tą torebkę będę mieć, to Wam pokażę. To będzie taka typowo Taka klasyczna, czarna shopper bag, więc jak przyjdzie, to Wam pokażę. No i myślę, że właśnie chociażby do tej kurtki taka duża torebka i bardziej eleganckie spodnie, do tego biały t-shirt i będzie to fajnie wyglądać. Natomiast nie zdradzam więcej, pokażę Wam też rzeczy w stylizacjach. I coś też bardzo takiego prostego, klasycznego, czyli czarny blazer marki Only. Ja tą markę lubię, chociaż tutaj jest materiałami no też bez szału. To jest coś takiego właśnie, taki klasyczny, klasyczny blazer tutaj, ten przód jest nieco dłuższy. On ma takie delikatne prążki, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale musicie mi wierzyć na słowo, że on jest taki właśnie prążkowany. I też sobie pomyślałam, do tego na przykład biały t-shirt i już wyglądamy tak bardziej elegancko. No nie oszukujmy się, czasami się zdarzają takie okazje, że trzeba się ubrać bardziej tak wyjściowo. <laughs> Ja niestety, no mogłabym z moich rzeczy coś pokombinować, natomiast mimo wszystko przeważają w mojej szafie bardzo takie codzienne ubrania klasyczne, ale bardziej sportowe, więc pomyślałam sobie, że no czas troszeczkę odmienić tą moją kapsułową szafę. Zresztą takie coś pasuje idealnie też do jeansów i trampek, więc taki czarny blazer. Ta kurtka właśnie, nie wiem, czy Wam mówiłam wcześniej, ta z Zary kosztowała mnie 12 euro, ten blazer kosztował mnie 5 euro. Teraz jeszcze z rzeczy takich na górę, ale już koszulki. Zdecydowałam się na dwie koszulki na grubych ramionczkach. Ja kiedyś takie nosiłam, potem długo, długo nic. Teraz nosiłam zawsze takie koszulki na krótki rękaw. Natomiast przykuła moją uwagę taka bardzo ładna dziewczęca właśnie koszulka, taki top marki Villa. Ta marka jest bardzo tutaj w Niemczech popularna, ona też jest dostępna, ta marka na Zalando. I on jest taki różowy, to jest taki melanż różowo-biały. Tutaj taka atrapa kieszonki, ale to, co się dzieje na plecach, to jest jedna <laughs> wielka tutaj taka koronka. Powiem Wam szczerze, że to będzie latem do shortów świetnie pasować. Ja mam takie beżowe shorty właśnie, połączenie lnu i wiskozy, taki delikatny materiał, to też jest bardzo delikatny materiał, natomiast obstawiam, że raczej to jest bawełna. Jak będzie metka, to Wam powiem, co to jest materiał. Co to jest <laughs> za materiał? Nie umiem się coś dzisiaj wygadać. Nie, metka niestety wycięta, ale tak w dotyku wyczuwam bawełnę. Natomiast ta koronka, ciężko powiedzieć, co to jest, natomiast bardzo mi się podoba ten efekt. Myślę, że z takiego właśnie normalnego, zwykłego topu zrobiło się coś bardziej dziewczęcego właśnie przez dodatek tej koronki i ona też jest tutaj pociągnięta, jak widzicie, do przodu na tych ramionczkach, więc coś takiego i ona mnie kosztowała chyba ta bluzeczka 2 albo 3 euro. I też coś na grubych ramionczkach, tutaj akurat to jest rzecz nowa z metką, to jest marka Gina Laura, też bardzo popularna tutaj w Niemczech i to jest taki zwykły top, taki oliwkowy, o.
Powiem Wam szczerze, że to jest też jedna z takich rzeczy, którą warto mieć w szafie, coś takiego podstawowego, niekoniecznie w tym kolorze, chociaż myślę, że zieleń też dodaje uroku i blondynkom, i brunetkom, jak i dziewczynom o rudych włosach, więc taki kolor myślę bardzo uniwersalny i też właśnie ożywiający stylizacje takie klasyczne w bieli, w szarości i w czerni, czy też w beżu. I mam nadzieję, że uda mi się właśnie nagrać takie stylizacje też przy użyciu tego topu, więc taki klasyczny top. Ja nie pamiętam ile za niego płaciłam, chyba 4 euro, natomiast na metce jest cena 13, 12,99, więc myślę, że fajny deal. No, tak jak mówię, top nienoszony z metką i bluzeczka już bardziej taka formalna, <laughs> nazwijmy to tak, ale też mnie bardzo urzekła, jest marka C&A i to jest taka biała bluzeczka. Ona jest, też ciężko powiedzieć, co to jest za materiał. Możliwe, że to jest wiskoza, chociaż też jeśli chodzi o C&A, nie liczyłabym na to. <laughs> Niestety metka wycięta, natomiast to jest taki lejący, delikatny materiał i to jest bluzeczka. Wydaje się w kamerze być biała, natomiast to jest taka złamana biel i ona ma takie czarne kropeczki. Tak, te dźwięki to oczywiście moi synowie się bawią i musi być ich zawsze słychać. Tutaj jest z przodu taka wstążka, którą wiążemy tutaj pod tym kołnierzykiem przy szyi, o, w ten sposób, i z tyłu jest tylko jeszcze, o, taka zakładka. Fajnie to wygląda. Ja ją troszeczkę przejechałam przed chwilą steamerem, bo ona była wcześniej wyprana i była <laughs> dosyć wygnieciona, więc troszkę ją przejechałam. Pracuje się dosyć fajnie, natomiast nie tak dobrze jak ogólnie wiskozę, więc przypuszczam, że to wiskoza nie jest, natomiast myślę, że na lato taka lekka, zwiewna bluzeczka fajna, właśnie żeby się ubrać tak bardziej elegancko, ale nawet właśnie do tych moich beżowych albo granatowych shortów, które mam, też będzie wyglądać świetnie. I coś, co jest właśnie z wiskozy, tutaj jest chyba 95% wiskozy i co się prasuje genialnie, to jest marka Marks & Spencer. Natomiast gdzie jest metka? Chyba na dole ona była. Czekajcie, o jest, znalazłam. Marks & Spencer i to jest, moi drodzy, spódnica. Taka klasyczna, prosta. Natomiast tak, 95% wiskoza i 5% elastan. Natomiast to jest ostatnio mój <laughs> najlepszy zakup. Powiem Wam, że to, jak się tą spódnicę genialnie prasowało, jak ona w ogóle świetnie leży. Tutaj ma w pasie gumkę i od tej gumki, jak widzicie, ona jest tak pomarszczona, przez co jeżeli na przykład mamy delikatny brzuszek albo nie lubimy upiętych takich podkreślających właśnie brzuch spódnic, to ta jest idealna, bo ona wszystkie mankamenty tutaj naszego brzucha zakrywa. Ja jeszcze nie mam brzucha takiego, jak miałam przed drugą ciążą. Ćwiczę oczywiście, natomiast no jeszcze mi trochę brakuje, więc cieszę się, że ona jest tu troszeczkę tak pomarszczona, ukrywa co nieco i ona jest w moim przypadku do połowy łydki. Ten materiał właśnie taki lejący, No i wielki plus, że ona się rewelacyjnie prasuje, jest zwiewna, będzie idealna na lato, mimo że jest czarna. Więc tak, jak nie jestem wielką fanką czarnego, to mimo wszystko uważam, że w takiej kapsułowej, minimalistycznej szafie warto takie rzeczy mieć, bo właśnie będzie okazja jakaś bardziej elegancka, ale też jeżeli chcemy wyskoczyć chociażby latem gdziekolwiek, to można założyć taką spódnicę i jakikolwiek t-shirt i będzie to wyglądać fajnie. I coś też, co jest klasyczne, natomiast ten fason jest dosyć taki nie w moim stylu, ale myślę, że fajnie uda mi się te spodnie wystylizować. To są spodnie marki Zara, też tutaj z paskiem takim, z taką gumką w pasie. Natomiast to są spodnie takie plisowane. Jak widzicie, tych plis jest bardzo dużo. I to są spodnie, które też mi tak sięgają, no tak troszkę są dłuższe niż do połowy łydki, ale zobaczcie, jakie one mają nogawki. Jak się pociągnie, to te plisy się rozchodzą i te nogawki robią się naprawdę bardzo, bardzo szerokie. Ja nie jestem w stanie... Czekajcie, może trochę wstanę. Nie jestem w stanie Wam dokładnie pokazać tych spodni, ale zobaczycie na outfitach. No to nie jest coś w moim stylu, ale sobie pomyślałam, że one są tak ładne. Ja za nie płaciłam 8 euro i one właśnie przez to, że są czarne, są mimo wszystko bardzo klasyczne, więc będą do wszystkiego mi pasować, czy w połączeniu z tą kurteczką, czy z tym blazerem, co pokazywałam na początek, czy z tymi właśnie t-shirtami na grubych ramionczkach. No naprawdę te spodnie są tak uniwersalne, że można je różnorodnie co? Patrzcie, straciłam słowo, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Że można je stylizować różnorodnie, z różnymi rzeczami. No i właśnie przez to, że są te nogawki takie zwiewne, też będą idealne na lato, mimo czerni. Nie jestem fanką noszenia czerni latem, ale to jest coś tak zwiewnego, że myślę, że nie będzie w tym gorąco, tylko wręcz przeciwnie, będzie tak luźno i zwiewnie. I coś, co... No one są, jakby to powiedzieć, można je wystylizować z topem, ale równie dobrze z jakąś bardziej elegancką bluzką i będą właśnie bardziej eleganckie. I coś, co też jest takie, że i do wystylizowania na sportowo, i na elegancko. To są kolejne spodnie, już ostatnie w tym haulu. Spodnie również marki Zara, Zara Basic. I to są takie spodnie beżowe. Z przodu mają takie, jak widzicie, zakładki, mają też sznureczek, który można zawiązać. I to są po prostu takie cygaretki, tylko że one nie mają tutaj tego łamania z przodu. Wiele cygaretek ma tak, że właśnie się je tak specjalnie składa, żeby po środku jeszcze szedł taki paseczek. Tutaj tego nie ma. Też się starałam tak troszeczkę je wyprasować, bo przyszły bardzo wygniecione, potem ja je prałam i wiecie, nie wyglądały zbyt korzystnie. I to są właśnie w takim ładnym, ciepłym beżu, takie ala właśnie cygaretki, co jest wielkim plusem, że tutaj ten pas z przodu jest normalny, natomiast z tyłu jest gumka, więc one idealnie się dopasowują właśnie do sylwetki. Tutaj atrapy kieszonek, też fajnie pupa, mam wrażenie, wygląda w tych spodniach.
No i coś takiego. Też myślę, że ten materiał dosyć taki zwiewny. One są takie właśnie też luźniejsze, one nie przylegają mocno jak takie klasyczne cygaretki, są bardziej luźne, więc też myślę, że będą świetne na lato. No ja już się nie umiem doczekać, aż się pojawi znowu u nas wiosenno-letnia pogoda. Były już u nas temperatury po 20 kilka stopni, natomiast teraz pada śnieg. Myślałam, że dzisiaj już się sytuacja uspokoi, że będzie fajnie, cieplej. Natomiast no niestety pada śnieg, a to, co się działo przedwczoraj, to było tak biało, że naprawdę myślałam, że już wróciła zima na dobre. Dobrze, że teraz ta pogoda zrobiła się już ładniejsza, więc ja czekam zdecydowanie na wiosnę. To by były wszystkie już moje zakupy. Tak jak Wam mówiłam, kupiłam jeszcze fajne buty, które widzieliście w ostatnim vlogu. Jak nie zapomnę, podlinkuję Wam na dole. I kupiłam tą torebkę, która jeszcze do mnie nie przyszła, więc też przypuszczam, że pojawi się w którymś z kolejnym vlogów. I jak tylko będę mieć chwilę, to nagram dla Was właśnie takie klasyczne, minimalistyczne stylizacje. Coś bardziej takiego kobiecego, ale myślę też, że wystylizuję te rzeczy tak, żeby wyglądały na bardziej takie casualowe, bardziej sportowe, więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i że będę Wam mogła pokazać, że właśnie mając kilka rzeczy można mimo wszystko stworzyć bardzo dużo stylizacji i codziennie ubrać się inaczej. Dajcie znać, czy w ostatnim czasie Wy dla siebie coś upolowaliście, czy w sklepie, czy też z drugiej ręki. Jestem bardzo ciekawa, na co Wy teraz stawiacie, czy kupujecie już rzeczy wiosenne, czy na razie się jeszcze przez pogodę wstrzymujecie. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry. A, jeszcze przypomniało mi się, bo tak spojrzałam, że nie widać tej mojej apaszki do włosów i to jest właśnie coś, co też ostatnio kupiłam na Vinted za 2 euro. Ja miałam identyczną apaszkę kilka lat temu, chyba już z 3 lata temu, straciłam ją i ostatnio właśnie tak zupełnym przypadkiem, szukając właśnie ozdób do włosów typu opaski i tak dalej, trafiłam właśnie na tą taką apaszkę. To jest taka gumka, frotka, do której jest doszyta taka właśnie apaszka. Bardzo ładnie to wygląda. Ja mam może włosy jeszcze trochę za krótkie do takiej apaszki, ale może właśnie jak odrosną, będzie to lepiej wyglądać. Nie wiem, zastanawiam się też, czy nie zapuścić sobie troszkę bardziej włosów, tak może za ramiona, zobaczymy. W każdym razie no cieszę się, że udało mi się ją kupić, bo lubię, jak jest jakaś też dodatkowa ozdoba we włosach, chociażby właśnie w formie opaski, czy też takiej apaszki. Więc to już jest na pewno wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.